Moto Guzzi V siedem Sport w sześćdziesiąt sekund. Spójrzcie na tę piękną, soczystą limonkę. Dosłownie kipi sportem i zachęca do dynamicznej jazdy. Ten motocykl to prawdziwy hołd dla jednego z najważniejszych modeli Moto Guzzi, czyli V siedem. To jest V siedem w wersji trzeciej. Pierwsze V siedem powstało w sześćdziesiątym siódmym roku. Trafiło na rynek i od razu wzbudziło sensację tym charakterystycznym wzdłużnie ułożonym silnikiem widlastym. Pierwszy model Sport trafił na rynek w siedemdziesiątym pierwszym roku i wsławił się tym, że bił bardzo różne rekordy, w tym ten na torze Monza. A czym charakteryzuje się współczesna wersja V siedem trzy Sport? Już mówię. Diabeł tkwi w szczegółach, a więc mamy piękny emblemat V siedem Sport, zawias upside down i czterotłoczkowe zaciski Brembo. Tego nie widać, ale jest tutaj moduł I M U i kontrola trakcji. No i A B S na zakręty oczywiście.
A także.
Charakterystyczny tylko dla tej wersji tryb Sport. I powiem wam, że on naprawdę robi robotę. Moim zdaniem tryb Sport to powinien być jedyny tryb V siedem, dlatego że wyciąga z tego motocykla dosłownie wszystko. A, bym zapomniał, patrzcie. Piękna, obszywana czerwoną nicią kanapa. Ale i tak, moim zdaniem to, co najważniejsze w tym motocyklu, to jego brzmienie. Niepowtarzalne. Moc jest z nami!